Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszym odcinku z kariery Manchester United. Oczywiście będę tu w roli menadżera, pierwsza kariera klubem w tej Fifie, zobaczymy, jak mi pójdzie. Oczywiście na początek trzeba tutaj stworzyć menadżera. Dodam takie same dane jak w karierze moją osobą, po prostu nic tutaj nie będę zmieniał. Tak samo to będzie wpisane. Oczywiście jeszcze tutaj trzeba wybrać mniej więcej, jak ta postać wygląda, to wybiorę jakąś tam na pewno w mniej więcej podobną, ale tutaj jest mały wybór akurat. Ja weźmy tego już, bardziej podobnego nie znajdę. Jeszcze trzeba oczywiście narodowość zmienić. Standardowo wiadomo, jaka jest. No i teraz jaki styl tutaj wybrać. Są trzy do wyboru. Jest koszula, dres i garnitur. Chyba między koszulą a garniturem się zastanawiam, ale chyba ten garnitur wybiorę, bo wygląda zdecydowanie lepiej. No i dobra, przechodzimy dalej. Będę grał na klasie światowej, długość połowy cztery minuty, pobieramy najnowsze składy, żeby nie było jak w mojej karierze pewnych braków transferowych. No i tutaj oczywiście rozgrywki europejskie ustawimy, ale my będziemy grali tak jak normalnie jest w Lidze Europy, tylko w innej grupie trochę. Trzeba to oczywiście rozlosować według rozstawionych drużyn. Gramy w grupie G z Celtą Vigo, Aruką i Strømsgodset. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oby dobrze. Raczej z takiej grupy nie da się nie wyjść, ale my chcemy wyjść na pierwszym miejscu i zwyciężyć w całych rozgrywkach. No nie po to gramy w Lidze Europy, żeby tam nie wygrać. No i oczywiście przechodzimy dalej. To już będzie w pewnym przyspieszeniu, no bo nie ma co tych spraw tak oglądać powoli, no jednak wiadomo, tutaj na początku to będą transfery. Skład ustalę poza wizją i już wam pokażę, jaki będzie po, ta po tych takich drobnych korektach, bo jednak chcę grać trochę innym ustawieniem niż Manchester United na co dzień. Jest tutaj turniej przedsezonowy, oczywiście bierzemy w nim udział. Tak szczerze, ten puchar Las Americas najbardziej mi chyba odpowiada, bo jest tam Real Madryt, Juventus Turyn. Może być naprawdę ciekawie, jak spotkamy się z tymi drużynami w półfinale lub finale, bo nie planuję odpadać w fazie grupowej. I dobra, zobaczmy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądać. No standardowe menu, no trochę się zmieniło od poprzedniej FIFA, bo w poprzedniej FIFA grałem karierę Koroną Kielce. Jedyna taka kariera klubem. A tutaj jak widzicie taki skład ustawiłem, formacja cztery trzy dwa jeden. I jakie wzmocnienia planuję? No na pewno planuję pozyskać jednego skrzydłowego, no bo kontuzję ma Mkhitaryan, a poza tym nie mam żadnego dobrego zmiennika na skrzydło niestety. A chcę kupić naprawdę gracza światowej klasy na tą pozycję. I jednego środkowego pomocnika, nie mówię tutaj, czy ma mieć inklinacje ofensywne czy defensywne. Ta linia pomocy Manchester United jest na tyle uniwersalna, że każdego tam mogę wsadzić tak naprawdę.
Bo Pogba czy zagra trochę bardziej ofensywnie, czy defensywnie, to i tak będzie świetnym zawodnikiem, jeśli chodzi o FIFA, więc to nie jest problem. Ta linia pomocy jest w miarę dobra, ale jednak chcę ją jeszcze wzmocnić, no bo obrona może być, nie przeszkadza mi, jest w miarę solidna. No wiadomo, bramkarz wybitny, De Gea to jest jeden z najlepszych bramkarzy na świecie, więc spokojnie z takim bramkarzem możemy zawojować świat. No i dobra, to by było na tyle, już sobie dodałem kilku zawodników do listy życzeń. Pokażę wam, jak ta lista życzeń wygląda. No, jedne nazwiska są tu trochę większe, drugie trochę mniejsze. Oczywiście wyślemy zapytanie o każdego z tych piłkarzy. No Marco Reus, Douglas Costa myślę, że są w naszym zasięgu. Trudniej by było na pewno pozyskać Bale'a czy Jamesa Rodrigueza, ale zobaczymy, jak to będzie. No Payet na przykład niby tu ma pozycję skrzydłowy, no ale dla mnie to jest bardziej środkowy pomocnik, taki z inklinacjami ofensywnymi, jeśli chodzi o FIFA. No i dobra, przechodzimy dalej. Przyszły jakieś odpowiedzi. No tutaj wiadomo, będziemy składali trochę zaniżone na początku oferty. Może się uda kogoś trochę taniej kupić. Po co przepłacać, taka prawda. Zawsze jak coś, to możemy tą ofertę podbić. Nigdzie nam się nie śpieszy. Do startu ligi jeszcze zostało naprawdę dużo czasu, więc mamy czas na jakieś tam ustalenia, wzmocnienia. No tutaj jakbym pozyskał Marco Reusa, to by naprawdę było świetnie, bo to jest bardzo klasowy gracz, tylko niestety podatny na kontuzję. Mam nadzieję, że w FIFA przynajmniej tak nie będzie. No jeśli chodzi o naszych skrzydłowych, no to mam Martiala, Mkhitarjana, Lingarda, Depaya, no ale mamy tych dwóch świetnych, no nie oszukujmy się. Martial jest bardzo dobry i Mkhitaryan, ale dwóch pozostałych, no to tak średnio to widzę. Chciałbym mieć taką trójkę, żeby, wiecie, wymiennie ich dawać do składu. No bo wiadomo, będziemy grali na kilku frontach. Liga, puchar, do tego europejskiej rozgrywki. Musimy mieć naprawdę szeroką kadrę. Zobaczymy, którego środkowego pomocnika uda nam się pozyskać. Pewnie jeszcze kogoś sprzedam z Manchester United, ale to trzeba jeszcze przeanalizować wszystko. Na początku złóżmy oferty za kilku zawodników, a potem będziemy myśleć o tym, kogo sprzedawać ewentualnie. I dobra, to jest rozmowa z zawodnikiem. No, rezerwowy bramkarz chce wystąpić, ale raczej nie daje mu szansy, bo i tak nie zagra w tym sezonie ani jednego spotkania, no chyba że w jakimś tam pucharze mało istotnym dla Manchester United. A teraz już zaczynajmy pierwsze spotkanie w turnieju przedsezonowym. Gramy z Bayerem Leverkusen. Naszym celem jest zwycięstwo. Zaczynajmy! Początek spotkania i pierwsza akcja Manchester United. Ibrahimović, Mata, podanie do Martiala, Martial uderza i trafia tylko w słupek, niestety. Jeszcze piłkę ma Ibrahimović. Zlatan, dobry zwód, czy zacentruje w pole karne? Tak jest, ale niestety bramkarz broni ten strzał. Da Costa musi tutaj spokojnie wyprowadzić piłkę spod pola karnego, ale popełniają fatalny błąd. Martial jest w polu karnym, czy zdoła dośrodkować? Nie, niestety świetnie interweniuje obrońca. Tym razem Bayer Leverkusen w natarciu. Kruse. Złe podanie i mamy piłkę. Ibrahimović, świetnie. Tutaj się zachował Martial. Lingard. Lingard, zobaczmy, czy poda. Tak jest do Pogby. Pogba jest sam na sam i przegrywa ten pojedynek z Lombem, ale to nie koniec tej akcji. Jeszcze jest Martial, ale fatalnie wykonał ten zwód.
Znów United w natarciu, ale tracą głupio piłkę. Mehmedi. Mehmedi świetnie tutaj odnalazł Kießlinga, ale De Gea zdołał interweniować i nie ma zagrożenia. Będzie tylko rzut rożny dla Leverkusen. Ibrahimović dobrze tutaj zostawia piłkę, podaje do Lingarda. Lingard czy odnajdzie kolegów? Tak jest, poda do Martiala. Martial świetnie utrzymuje się przy piłce w środku pola, podaje do Pogby. Pogba do Ibrahimowicza. Ibrahimović jest już w polu karnym i zdobywa bramkę. Ibrakadabra, pierwszy gol w sezonie w wykonaniu Zlatana Ibrahimowicza. Jak widzimy, pokazuje herb. Chce sobie pewnie tym zjednać kibiców. Tutaj świetna asysta Pogby. No a Ibrahimović w polu karnym to bezwzględny killer. W takich sytuacjach się nie myli. Prowadzimy z Bayerem Leverkusen jeden do zera. Depay bardzo ładnie tutaj odnalazł Herrera. Herrera rozpędza się. Jest już naprawdę blisko pola karnego. Zobaczmy, czy zdecyduje się na centrę. Tak jest. Do Martiala. Martial ma idealną sytuację, ale minimalnie przestrzelił. Szkoda. Bo jeśli trafiłby w bramkę, to Lomb prawdopodobnie nie miałby żadnych szans na interwencję. Da Costa walczy tutaj o piłkę i przejmuje ją. Bender. Da Costa. Bayer Leverkusen próbuje stworzyć jakąś sytuację. Lars Bender w pole karne ma piłkę Kießling. Jeszcze się przy niej utrzymuje jakimś cudem. Czy wreszcie poda? Tak jest. Do Topraka. Umer Toprak jest w polu karnym, ale przegrywa pojedynek z De Geą. To jest jednak środkowy obrońca i zabrakło mu trochę, no, takich inklinacji ofensywnych, nie oszukujmy się. Środkowy obrońca raczej nie uderza wybitnie z nogi. Ale to nie koniec zagrożenia. Będzie jeszcze rzut rożny. A wcześniej zmiana. Kießling schodzi z boiska. No i kolejna zmiana, nie wiem co ich tak dużo. Grę od rzutu rożnego wznowi Bellarabi. Bellarabi centruje na Mehmediego. Jeszcze jest strzał. Sytuacja po Jan Palo, ale De Gea piąstkuje piłkę na out. I koniec spotkania, zwyciężamy jeden do zera z Bayerem Leverkusen, czyli najtrudniejszego rywala w grupie już pokonaliśmy. No czyli teraz tylko walczymy o to, żeby nie tracić jakoś głupio punktów z tymi pozostałymi drużynami. Pewnie zajmujemy pierwsze miejsce i wychodzimy z grupy. Taki jest plan i trzeba się go trzymać. Zwycięstwo oczywiście dała nam bramka Ibrahimowicza. No w tym meczu mieliśmy zdecydowanie więcej szans, w pełni zasłużone zwycięstwo Manchester United.
Zobaczmy jeszcze oceny zawodników. Piłkarzem meczu został Pogba, ładna asysta przy bramce Ibrahimovicia. Cztery interwencje De Gei, dwie Lomba. No za dużo bramkarz Bayeru Leverkusen w tym spotkaniu nie wybronił. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu zwycięskim, to na pewno cieszy, ale niestety w grupie zajmujemy obecnie drugie miejsce, ponieważ mamy gorszy bilans bramkowy od Monterrey. I dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o tabelę, bo tu nie ma zbytnio co przeglądać po pierwszej kolejce. W następnym materiale czekają nas mecze właśnie z Monterrey i River Plate. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No rywale niby nie z najwyższej półki, bo jeden klub z Meksyku i jeden z Argentyny. Ale na takich rywali zawsze trzeba uważać. Tutaj ustalę oczywiście trening, będzie trenował Rashford prawdopodobnie. Tutaj Martial, jeszcze dodam pewnie Pogbę, Bailey'ego, no i De Gea. Myślę, że to ci zawodnicy powinni teraz trenować, żeby podnosić swoje umiejętności. No, to było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeszcze trochę tam dotrwamy do tamtego meczu. Może jeszcze jakieś oferty transferowe złożymy, bo to by się przydało. Mam nadzieję, że niektórzy piłkarze będą zainteresowani grą dla nas. Jest tutaj oferta za Morgana Schneiderlin. Damy trochę wyższą i zobaczymy, czy Bayern Monachium się zgodzi. Myślę, że się zgodzą. No tutaj kilku piłkarzy, możemy im przedstawić kontrakt. No tutaj Yannick Ferreira Carrasco. Myślę, że dla mnie taki ważny piłkarz był, by to był. Douglas Costa, no na pewno on by też się przydał, ale najbardziej tutaj liczę na Reusa, nie będę ukrywał. Jest to dla mnie taki priorytet transferowy. No tutaj trochę musimy podbić niestety ofertę za Payeta, no ale on jest wart, myślę, tych pieniędzy. O, Marco Reus możemy złożyć ofertę, dobrze. I kupimy go za tak pół darmo, bo dużo mniejszą ofertę złożyliśmy niż jego wartość wynosi. Jeszcze tutaj musimy podbić ofertę za Kokę, zobaczymy, jak to się skończy. No Sporting wiadomo, musiał taką ofertę zaakceptować. Dla takiego klubu to jest oferta nie do odrzucenia. Zobaczymy, czy coś się jeszcze stanie. Tak, dwie przyszły tutaj. No złożymy ofertę Sigthorssonowi, jeszcze tą drugą i na tym, myślę, zakończę odcinek. Więc jak coś, ludziska, ja już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się.